Szósty sezon rozpoczyna się dokładnie w tym samym miejscu, gdzie dobiegł końca poprzedni. Od ukarania Pita przez Ricka oraz powrocie Morgana do serialu. Witajcie, z tej strony Grimzej, a oto kolejny sezon Żywych Trupów. Jeśli nie widzieliście moich poprzednich odcinków, zachęcam do nadrobienia zaległości. Subskrypcja też mile widziana, pomoże to kanałowi dalej się rozwijać. Ale przechodząc do meritum tego odcinka. Podczas szukania dobrego miejsca na wykopanie grobu dla Pita z dala od osady, Rick i Morgan odkrywają uwięzioną w dole ogromną hordę zombie. Z obawy, że ciężarówka blokująca wyjście w każdej chwili może spaść z urwiska i otworzyć przejście martwym, szeryf wpada na genialny pomysł, jak zapędzić ich w przeciwnym kierunku od położenia miejsca zamieszkania. Co do samej osady, mieszkańcy, którzy nie brali w tym udziału, zostali brutalnie zaatakowani przez grupę ludzi z literą W na czole. Pytanie teraz brzmi, czy z bezpiecznej strefy nikt nie przeżył? Otóż nie. Większość osób przeżyła, a to wszystko dzięki zabójczej Carol. Jak wiemy, nie wszyscy są bezlitośni. Morgan na przykład, nie chcąc nikogo zabijać, pozwolił uciec wilkom. Ale jak to się stało, że wcześniej był skłonny każdego zabić, a teraz jest wybaczającym człowiekiem? Zacznijmy od początku. W momencie utraty swojego syna Dwayna przyjaciel szeryfa oszalał, a po opuszczeniu Atlanty na swojej drodze spotkał pewnego człowieka o imieniu Eastman, który przemówił mu do rozumu i wmówił, że każde życie jest cenne. Po przyjęciu tych rad do siebie ocaleniec przez krótki czas był nawet jego uczniem. Przez krótki czas, bo pewnego dnia Eastman, chroniąc Morgana przed zombiakiem, sam został ugryziony. Cała ta historia została opowiedziana przywódcy wilków Owenowi, który aktualnie potajemnie jest przetrzymywany w piwnicy. No dobrze, teraz powróćmy do wątku kierowaniem zombie. Plan przebiegał jak zakładano, do momentu aż podczas ataku wilków w jadącej ciężarówce prosto na Aleksandrię nie został włączony klakson i swoim głośnym dźwiękiem oddzielił połowę stada od reszty. Pomimo wyłączenia klaksonu przez bohaterów przebywających w obozie, oddzielone stado nie powróciło na właściwy tor, więc szeryf, chcąc ratować sytuację, musiał wrócić do kampera, by odciągnąć szwendaczy zmierzających na Aleksandrię. W kamperze nie spodziewał się jednak ataku wilków, dokładnie tych samych, którym Morgan darował życie. Protagonista sobie z nimi poradził oraz powrócił do osady, ale sam powrót był problematyczny, co zresztą widać. Natomiast druga część grupy z powodu dwóch rannych osób musieli zaszyć się w pobliskim budynku. W tym pomieszczeniu Glenn wpadł na świetny pomysł, jak odwrócić uwagę zbliżającego się w ich kierunku stada, czyli znalezienie kilka budynków, by móc je podpalić. Jak można zauważyć, plan został obmyślony zbyt późno, gdyż w ucieczce od zombie dwójka ocalałych trafiła do ślepego zaułka. Jedynym tutaj wyjściem tak naprawdę było wejście na najwyższy punkt. W tym przypadku był to śmietnik. Bohaterowie nie mieli jakichś dużych szans na wybrnięcie z tej opresji. Tak więc Nicholas, myśląc, że jest to ich koniec, postanawia strzelić sobie w łeb. Zanim dalsze losy Glena zostaną nam pokazane, zobaczmy, jak radzą sobie inni.
Dowiadujemy się, że Michonne, Heath oraz Scott w ucieczce od szwendaczy z trudem, ale jednak wrócili do obozu. Co do Daryla, Abrahama i Saszy, to też nie mieli lekko. Z zaskoczenia zostali zaatakowani przez obcą grupę i zostali rozdzieleni. Przyjaciel Ricka trafił do lasu, gdzie spotkał pewnego przyjemniaczka i jego towarzyszy. Dwight, bo takie jest jego imię, myśląc, że napotkany osobnik jest częścią grupy zbawców, wziął kusznika jako zakładnika. Jak się później okazało, było to zwykłe nieporozumienie, a po zaufaniu sobie protagonista został okradziony. Niedługo potem rozdzielona trójka bohaterów się odnalazła, jednakże w drodze powrotnej do pozostałych zostali zatrzymani przez członków grupy zbawców. Nie skończyło się to dla motocyklistów dobrze, ponieważ Daryl wysadził ich w powietrze. Wracając do Glenna, okazuje się, że ten sympatyczny ocalały przeżył, a to tylko dlatego, bo wyczuł idealny moment na schowanie się pod śmietnikiem. Przed murami Aleksandrii ocaleńcy, czyli Glenn oraz napotkana przez niego Enid, są świadkami, jak żywe trupy przedostają się do środka. Stało się tak z jednego powodu. Wieża strażnicza pod naciskiem martwych w końcu upadła, robiąc wejście. Ale to nie wszystko. W ucieczce od nich Diana została ugryziona oraz chwilę przed całym tym upadkiem Carol skapnęła się, że Morgan coś ukrywa. W sprawdzeniu, co takiego może skrywać osoba władająca kijem, kobieta Rambo zastała przywódcę wilków. W próbie pozbycia się go Morgan na to nie pozwala i próbuje powstrzymać swoją koleżankę. Dzięki metodzie Aikido ta sztuka mu się powiodła, lecz i on sam stracił przytomność. Pozwoliło to Owenowi opuścić to pomieszczenie, zabierając ze sobą Denis, aby ta pod zastraszeniem mogła zająć się jego raną. W międzyczasie reszta bohaterów, by uniknąć najgorszego, wysmarowuje się flakami zombie, by wtopić się w tłum. Wszystko przebiegało dobrze do czasu, aż sam nie wpadł w panikę i nie zwrócił na siebie uwagi. Jaki był tego finał, doskonale wiemy. Jesse oraz jej najmłodszy syn zostali zjedzeni żywcem. I w tym momencie Rick stracił swoją drugą miłość. Pierw była to Lori, no a teraz Jessie. Całe to zamieszanie pragnął wykorzystać Ron, strzelając do Ricka. No ale coś mu nie wyszło, gdyż przypadkowo trafił w Carla. Dokładnie to w jego prawe oko. Jeśli chodzi o przywódcę wilków, to został on ugryziony w rękę, a następnie postrzelony przez Carol, gdzie mogli zająć się nim umarli. Sytuacja ta pozwoliła Denis na ucieczkę prosto do budynku i udzielenie Carlowi pomocy. No właśnie, gdy Carl był operowany, Rick i pozostali mieszkańcy osady wspólnymi siłami pokonali hordę nieumarłych. Jednak z upływem miesiąca pojawił się nowy problem. Powoli zaczynało brakować jedzenia, więc dwójka przyjaciół wyruszyła w teren, aby takie zapasy zdobyć. Ich przygoda była ciekawa, gdyż na swojej drodze spotkali człowieka o pseudonimie Jezus. Jeszcze tego samego dnia pomiędzy dawnym zastępcą szeryfa a Michonne zaczyna coś iskrzeć, ale ten ich przemiły sen przerywa nowo poznana osoba, która wcześniej została zabrana do osady. W rozmowie z mieszkańcami Aleksandrii Jezus proponuje zawarcie współpracy z jego grupą. Na wzgórzu nasi bohaterowie poznają Gregory'ego.
Mimo że jest to przywódca, to nie budzi żadnego respektu. Próba zamachu pod wpływem szantażu ze strony zbawców tylko to potwierdza. Na jego szczęście ekipa Ricka była w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie, by ten zamach powstrzymać. Kłopoty ze zbawcami sprytnie wykorzystała Maggie. W rozmowie z Gregorym zapewniła zakończenie rządów Negana w zamian za połowę żywności, jakie posiada wzgórze. Z upływem kilkunastu godzin od zawarcia współpracy dochodzi do ataku na posterunek zbawców i zabicia mieszkających tam osób. Jednakże przed wyeliminowaniem ostatniego wroga ekipa Ricka dowiaduje się o pojmaniu swoich koleżanek. Pojmane kobiety poradziły sobie z problemem, gotując zbawczyniom prawdziwe piekło. W momencie pojmania chyba nikt nie zdawał sobie sprawy, z kim zadzierają. Jak wiemy, to nie było zakończenie wątku zbawców, lecz dopiero jego początek. Wracający do domu z lekarstwami bohaterowie właśnie się o tym przekonali, gdyż spotkali kolejną grupę zbawców. Dla Denise to spotkanie było ostatnim w jej życiu. Okazuje się, że ludzie Negana dorwali nawet Eugene'a, który wcześniej w warsztacie do produkcji amunicji pokłócił się z Abrahamem i zdradza jego położenie, aby podczas gryzienia Dwighta w czułe miejsce spowodować zamieszanie. Po małej wymianie ognia antagonistom udaje się uciec, a nasza załoga wraca do Aleksandrii. Jak już jesteśmy na temacie Aleksandrii, to warto zwrócić uwagę na Carol. Ta ocalała z powodu świadomości o sporej ilości uśmierceń opuszcza swoich przyjaciół, zostawiając po sobie jedynie list pożegnalny. Jej podróż nie była spokojna. Siwowłosa bohaterka na swojej drodze spotyka zbawców i nie mając wyboru jest zmuszona do kolejnych zabójstw. Na jej nieszczęście jeden zbawca przeżył to strzelaninę, który podążając jej śladem odnajduje swojego wroga. Lecz tuż przed wyrównaniem rachunków nagle zjawia się Morgan i w porę uratował swoją koleżankę. Carol jeszcze nie odchodzi z tego świata. Po prośbie Morgana w stronę pewnego człowieka oboje zostają zaprowadzeni do pewnej osady, gdzie zostanie udzielona jej pomoc. Ale to dopiero w 7. sezonie. Póki co zajmijmy się pozostałymi ocaleńcami, bo tutaj również jest ciekawie. Daryl, chcąc wyrównać rachunki ze zbawcami, wyruszył na ich poszukiwanie. Natomiast Glenn, Michonne oraz Rosita podążali za nim, aby ten nie zrobił niczego głupiego. W pobliżu miejsca, gdzie ostatni raz był widziany Dwight, ocaleńcy w końcu doganiają kusznika. Jednakże w rozmowie z nim Rosita popiera jego chęć zemsty i razem polują na ludzi Negana. Jak się okazało, był to zły pomysł. Rozdzieleni bohaterowie zostali schwytani. Kusznik miał nieco gorzej, bo przez Dwighta został postrzelony w ramię. Przechodząc już ostatni raz w tym odcinku do Aleksandrii. Reszta ekipy, chcąc pomóc Maggie z jej bólami, zabiera ją do lekarza na wzgórze. No i jak pech to pech. Na swojej drodze bohaterowie spotykają ludzi Negana blokujący przejazd. Po zmianie trasy sytuacja się powtórzyła. Kilkukrotnie. W pewnym momencie Eugene zasugerował, że zbawcy wcale nie czekają na naszych bohaterów.
Ponieważ nie wiedzą, jak wyglądają, tylko czekają na ten konkretny kamper. Więc dalsza podróż na wzgórze przebiegała na pieszo, ale jak wiemy, to też nie pomogło. Już mówię dlaczego. Ekipa Ricka wpada w zasadzkę. Z faktu, iż protagoniści zostali otoczeni, to nie było innego wyboru jak oddanie broni i uklęknięcie. Beznadziejna sytuacja, nieprawdaż? Ale to nie wszystko, co na nich czekało tej nocy, bo oto właśnie zjawił się Negan we własnej osobie. W ramach kary za wcześniejsze akcje ze strony Ricka i jego przyjaciół, przywódca tej grupy za pomocą swojej broni Lucille zamierza kogoś uśmiercić na oczach wszystkich. Ciąg dalszy tej dramaturgii nastąpi w następnym sezonie. Jedno jest pewne, dla ofiary nie była to przyjemna noc. Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym.